Słuchajcie, mam pstrąga. Grubo ponad 40, pięknie skacze. Jestem na zawodach w Sędziszowie. On jest jeszcze nie wymordowany, ale spróbuję go podebrać. Dobra, kończę, bo to są zawody, także może mi się uda wygrać. Hej. Słuchajcie. 46,8 było. 47 na zawodach pewnie go uznają. Wpuszczę go na żywej rybce. Troszeczkę go poreanimuję, to jest wolniejsza woda. Bo z nim powalczyłem. Może się uda. O, jest, nabrał ochoty do walki. Szkoda, że holu pełnego nie nagrywałem z wyjmowaniem. Ze względu na zawody nie ryzykowałem. Ale bym się tak to chętnie pobawił. Jak opuszczę. O. 32. Łapie powietrze. Pokażę wam później, gdzie stał. Kolega Łukasz mi podpowiedział, że w tym odcinku, na tym odcinku miał właśnie takiego plus 40 parę ładnego, mówi, na woblerka 3 tygodnie temu gdzieś. No i tak sobie pomyślałem, że na zawodach, o, jest. Ładnie popłynął. A wziął, słuchajcie, przed tymi trawkami, dosłownie był wbity w brzegu. Tam jest taki, widać, wystaje, nie wiem, drzewo, ścięty korzeń jakiś tam leży. Pod tym siedział. No pięknie. Także takich ryb życzymy każdemu.